Jak działają gejzery? W jaki sposób gejzery w dosyć regularnych odstępach czasu, a raczej nie dosyć, tylko w naprawdę regularnych odstępach czasu wystrzeliwują gorącą wodę i parę. Oczywiście musimy wiedzieć, że gejzery znajdują się na terenach wulkanicznych, tam gdzie zostają spełnione te warunki powstania gejzerów. Same zaś gejzery są to długie, kręte korytarze podziemne, wypełnione wodą gruntową. Ta woda z powodu tego, że to wszystko znajduje się na terenach wulkanicznych, jest po prostu podgrzewana. To ciepło pochodzenia wulkanicznego, pochodzące z aktywności wulkanicznej, podgrzewa tą wodę do tak dużych temperatur, że ta woda zamienia się po prostu w parę. Najszybciej do wrzenia oczywiście dochodzi w tych regionach położonych najniżej. Ta woda zostaje zamieniona w parę, to po prostu zwiększa ciśnienie i to ciśnienie wzrasta do tego poziomu, że efektem jest wyrzucenie tej wrzącej wody i pary na zewnątrz. Po takim wyrzuceniu gejzer ponownie napełnia się wodą, która od początku jest podgrzewana i tak w koło cały czas. Dlatego to wszystko odbywa się w tak regularny sposób, ponieważ ten proces napełniania się tego gejzeru, proces podgrzewania się jest oczywiście tam nieco do sekund, ale jest właściwie identyczny. I te wybuchy wulkanów dzięki temu są tak regularne i tak wręcz z zegarkiem w ręce możemy udać się do gejzerów i kiedy wiemy, w jakich godzinach on wybucha, możemy to obserwować. Oczywiście te nagromadzenia tych większej ilości gejzerów są tylko w kilku miejscach na świecie. Niestety te warunki, jakie musi spełnić gejzer, żeby po prostu działał, żeby istniał, są dosyć szczególne, dlatego tych gejzerów nie mamy wszędzie tam, gdzie mamy wulkany, wszędzie tam, gdzie ta aktywność wulkaniczna jest dosyć duża. Dziękuję za uwagę. Oceń, skomentuj, zasubskrybuj, opublikuj, podziel się. Dziękuję za uwagę.